Skandale w Counter-Strike'u, ustawianie meczów, cheatowanie na najbardziej prestiżowych eventach, aż po stosowanie dopingu. W dzisiejszym materiale omówimy kontrowersje związane z e-sportową częścią Counter-Strike'a, które miały miejsce na przestrzeni ostatnich lat i bez wątpienia zapisały się na kartach historii e-sportu. Pierwszą rzeczą jest doping wśród e-sportowców, a chodzi tu w głównej mierze o środek farmaceutyczny Adderall. Jest to lek, który w dużym skrócie służy w leczeniu ADHD, jednak był on również zażywany przez profesjonalnych graczy, a jednym z najbardziej znanych przypadków jego stosowania jest skład drużyny Cloud9 z 2015 roku, występujący na IEM-ie w Katowicach, czyli odpowiednio Semphis, Shroud, Nothing, Singers oraz Shazam. Całą sprawę na światło dzienne wyciągnął Semphis, gdy sam z siebie na jednym z wywiadów wspomniał o byciu pod wpływem tej substancji.
I don't even care. We were all on Adderall. Like, I don't even give a fuck.
Really?
It was pretty obvious, like, if you listen to the comms, like, tons of people do it.
Mm-hmm. Everyone does Adderall at ESEA LAN, right?
Yeah.
Tak jak sami słyszeliście, otwarcie przyznał, że wszyscy byli pod wpływem Adderallu i szczerze nawet go to nie obchodzi, co może wskazywać na to, że w tamtym momencie było to po prostu powszechne wśród profesjonalnych graczy.
Guys, I'm gonna go in like a fucking maniac.
Yo, we should go.
And we also have good timing. Stuck on something. That was you.
Let's go, baby guy. Let's go, boys.
Shut up.
Tak jak już wspominałem, Adderall jest lekiem, który jednak wykorzystuje się również jako doping we wszystkich dyscyplinach sportowych, a powoduje on zwiększenie koncentracji, co bezpośrednio przekłada się na refleks oraz szybsze i bardziej logiczne podejmowanie decyzji podczas gry. Całe to wydarzenie stało się impulsem dla organizatorów wydarzeń sportowych, przez co w sierpniu 2015 roku ESL oficjalnie ogłosił współpracę z organizacjami antydopingowymi. Kolejnym dość zapomnianym już skandalem jest wykorzystywanie kart graficznych użytkowników sieci ESEA do kopania bitcoinów. ESEA, krótko mówiąc, to płatna liga Counter-Strike'a, która posiada własnego antycheata i znana jest z wysokiego poziomu rozgrywki. Jednak w 2013 roku straciła ona w oczach wielu osób po incydencie, w którym nieświadomi niczego gracze wydobyli około 3700 dolarów, wykorzystując moc obliczeniową swoich komputerów. Oczywiście wydobyte kryptowaluty nie trafiły w ręce graczy, którzy po całym zajściu skarżyli się na pogorszenie osiągów ich sprzętu. Kod odpowiedzialny za kopanie kryptowaluty został zakodowany jedynie jako żart prima aprilisowy, a opublikowany według szefa ESEA przez przypadek. Początkowo Thunberg, czyli szef ESEA, twierdził, że wydobywanie trwało 48 godzin i wydobyto około 280 dolarów. Natomiast kilka godzin później oznajmił, że kopanie trwało 14 kwietnia, a przyniosło to około 3600 dolarów. Twórcy gry w ramach rekompensaty zafundowali wszystkim użytkownikom premium dodatkowy miesiąc subskrypcji oraz przeznaczyli około 3700 dolarów na amerykańskie towarzystwo onkologiczne. Sponsorem tego filmu jest SkinsMonkey, czyli w pełni zautomatyzowana strona, na której natychmiastowo wymienicie swoje stare skiny na nowe. Dzięki dostępnym na stronie filtrom bez trudu znajdziecie skiny, które wpasowują się w wasze gusta. A kiedy wymienicie już parę skinów, czekać będzie na was zupełnie darmowy bonus aż do 5 dolarów za kompletną darmochę. Aktywujecie go poprzez wpisanie kodu SURBAX, a im większa będzie suma waszej wymiany, tym większy bonus dostaniecie. Na stronie SkinsMonkey możecie również zaopatrzyć się w nowe skiny bez wymieniania innych. Wszystko, co należy zrobić, to doładować konto, a wraz z tym odebrać aż 30% bonusu do wpłacanej kwoty. A jakby tego było mało, używając kodu SURBAX bonus powiększy się do 35%. Link do strony znajdziecie w opisie, a ja zapraszam was już do dalszej części filmu. iBUYPOWER, czyli amerykańska drużyna e-sportowa utworzona w 2013 roku, która bez wątpienia miała potencjał, by stać się najlepszą w swoim regionie. No właśnie, miała, ponieważ dopuściła się ona ustawienia meczu. Owym meczem był mecz przeciwko drużynie Netcode Guides, który zakończył się niespodziewanym przez nikogo wynikiem 4-16. Nawet oglądając mecz i słuchając komentatorów, sami możemy dojść do wniosku, że coś jest na rzeczy.
Can they line up for him? What is he doing? Why did he <laughs> hesitate so much? Doesn't matter. Has the CZ.
Guard right.
Really happening? Oh, Skadoodle.
No, I don't think so. <laughs>
Skadoodle, why would... I don't understand. JDM.
A dokładając do tego niektóre z wiadomości graczy iBUYPOWER, to jest to bardziej niż pewne.
Wrong player. That's going to be Swag. Can he get over there? Can't make any shots happen. Hazed is able to take...
iBUYPOWER najzwyczajniej w świecie obstawiło skiny na drużynę przeciwną, umyślnie przegrali, jednak jak już wiemy, nie uszło im to na sucho. Valve zainteresowało się sprawą, przejrzało historię transakcji zawodników na Steamie i pomimo iż sami zawodnicy nie byli na tyle bezmózdzy, by obstawiać ze swoich kont, poprzez liczne transakcje doszli do kont, z których skiny były stawiane. W styczniu 2015 roku w sieci pojawiły się screeny wiadomości tekstowych pomiędzy byłą partnerką jednego z graczy iBUYPOWER a emerytowanym już graczem Counter-Strike'a, D-Burnem. Treść wiadomości udowodniła, iż mecz był ustawiony przy pomocy jednego z zaufanych przyjaciół, który mając dostęp do 9 pobocznych kont, obstawił z nich skiny. Sytuacja była na tyle głośna, że została okrzyknięta mianem najsłynniejszego ze wszystkich skandalów CSGO. Idąc już do nieco bliższych nam czasowo wydarzeń, z pewnością nie możemy pominąć Coaching Buga. Umożliwia on szkoleniowcom widok na części mapy, których normalnie nie powinni oni widzieć. Sprawę na jaw wyłonił polski sędzia ligi ESL Michał Słowiński w 2020 roku. Spędził on setki, jak nie tysiące godzin na oglądaniu i dogłębnym analizowaniu meczy, w których ten błąd mógł zostać wykorzystany. Zaangażowanie, jakie włożył Michał oraz jego przyjaciel Steve Dudenhofer w całą sprawę, było ogromne i zapewne gdyby nie oni, nikt inny nie odkryłby tego skandalu. Jednak by jeszcze bardziej usprawnić weryfikację wszystkich meczów, powiązali oni swoje siły z organizacją eSports Integrity Commission, która jest stowarzyszeniem non-profit mającym na celu promowanie i utrzymywanie uczciwości we sporcie. Ukaranych zostało 37 trenerów, a Michał oraz Steve zostali zasypani masą pozytywnych wiadomości w zamian za trud włożony w całe dochodzenie.